Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam Was w kolejnym odcinku z ciekawostek o Robercie Lewandowskim. W tym odcinku porozmawiamy sobie o klubowych mistrzostwach świata. Więc jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zasubskrybowali, dali łapkę w górę. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużając, lecimy z odcinkiem. Więc jak już mówiłem na samym początku, w dzisiejszym odcinku z ciekawostek o Robercie Lewandowskim porozmawiamy sobie o klubowych mistrzostwach świata. Także zapraszam Was do oglądania. Klubowe Mistrzostwo Świata. 1 lutego 2021 roku znalazł się w składzie Bayernu Monachium na klubowe Mistrzostwa Świata 2020. Bayern jako zwycięzca Ligi Mistrzów UEFA zmagania na rozgrywanym w Katarze turnieju rozpoczął od półfinału, w którym zmierzył się ze zdobywcą Afrykańskiej Ligi Mistrzów, egipskim Al-Ahly. W spotkaniu rozegranym 8 lutego na Arhem bin Ali Stadium Lewandowski strzelił 2 gole, a także został wybranym zawodnikiem meczu i dzięki zwycięstwu 2-0 awansował z drużyną do finału. Rozgrywając mecz z Al-Ahly, Lewandowski stał się pierwszym Polakiem, który zagrał w klubowych mistrzostwach świata, a zarazem pierwszym Polakiem i strzelcem i najskuteczniejszym zawodnikiem Bayernu Monachium w historii turnieju. W finale rozegranym 11 lutego 2021 roku na Education City Stadium w Ar-Rayyan Bayern zmierzył się ze zwycięzcą Ligi Mistrzów CONCACAF, meksykańskim zespołem Tigres UANL.
Lewandowski rozegrał w tym spotkaniu 73 minuty i miał udział przy zwycięskiej bramce Benjamina Pavarda w 59 minucie spotkania, które zakończyło się zwycięstwem niemieckiej drużyny 1-0. Po zakończeniu meczu Lewandowski otrzymał złotą piłkę dla najlepszego zawodnika turnieju, a także że został wybrany najlepszym zawodnikiem meczu finałowego. Stał się wówczas drugim po Tomaszu Kuszczaku polskim piłkarzem, który sięgnął po klubowe Mistrzostwo Świata i trzecim, biorąc pod uwagę Puchar Interkontynentalny. Natomiast Bayern jako druga drużyna w historii po FC Barcelonie z 2009 zdobył szóste trofeum podczas jednej kampanii. 13 lutego 2021 roku po raz dziewiąty w karierze został wybranym piłkarzem roku w plebiscycie piłki nożnej. 15 lutego w meczu z Arminią Bielefeld zremisowanym 3-3 zdobył swoją 30. bramkę we wszystkich rozgrywkach w trwającym sezonie, sięgając ten wynik najszybciej spośród piłkarzy występujących w pięciu najlepszych europejskich ligach. Z 28 golami zdobytych w tym sezonie Lewandowski 23 z nich zdobył poprzez strzały dolne rogi bramki, 25 po maksymalnie dwóch kontaktach z piłką, a 10 po uderzeniach z dystansu większego niż 11 metrów. 23 lutego zdobył bramkę w pierwszym meczu 1/8 finału Ligi Mistrzów z SS Lazio, wygranym 4-1. 6 marca zdobył hat-tricka w meczu z Borussią Dortmund, stając się pierwszym piłkarzem w historii Bundesligi, który zdobywał co najmniej dwie bramki w szóstym meczu z rzędu przeciwko tej drużynie rozgrywanym na Allianz Arenie. 12 marca został wybranym piłkarzem roku 2020 w plebiscycie serwisu 433, otrzymując pamiątkowy pierścień na wzór przyznawanych zwycięzcom koszykarskiej NBA. 13 marca w meczu z Werderem Brema, wygranym 3-1, zdobył swoją 268. bramkę w Bundeslidze, zrównując się z wiceliderem klasyfikacji wszechczasów Klausem Fischerem. Był to 300. gol Lewandowskiego zdobyty łącznie na najwyższych poziomach ligowych w Polsce i Niemczech. 17 marca zdobył bramkę w rewanżowym meczu 1/8 finału Ligi Mistrzów z Lazio, wygranym 2-1 i awansował z drużyną do ćwierćfinału. 20 marca strzelił 3 bramki w meczu z VfB Stuttgart i z dorobkiem 271 goli został samodzielnym wiceliderem klasyfikacji strzelców wszechczasów Bundesligi. Więc myślę, że w tym odcinku z ciekawostek o Robercie Lewandowskim byłoby na tyle. Trzymajcie się do kolejnego odcinka właśnie z ciekawostek o Robercie Lewandowskim na moim kanale. Na razie!